Że ten...
Kto to jest?
No.
To nasz?
Ja mam czerwone jabłko. Kto mi nóż zabrał?
Tak.
O, ja już wiem.
Nie to wynika.
Au.
Gówniarz. Oddawaj nóż.
Patrzcie, jak go nosi, jak go nosi, Boże, no.
Czekaj, gdzieś ty EC poszedł?
Ale udańce.
No ja tu przy kościele jestem.
No dobra, dobra, to teraz mów.
Modli się.
To teraz gdzie idziemy?
Jest!
Modli się o rozum. Dla naszej rodziny wspaniałej.
Udało się, jestem.
Słyszeliście strzały?
Nie.
Nie?
Aha. Mhm.
Modli się o... Ece modli się, żeby nasza rodzina była cała i zdrowa i żeby się spotkała.
Ej, rodzinka, udało się.
Tak. Co? No!
Zajebiście.
Gratulacje.
Gratulacje, super.
I znalazłem A.
To teraz proszę, zresp się w Stonington. <laughs>
Nie wiem, znalazłem
O, my biegniemy do Stonington.
My bierzemy,
tak.
No to świetnie.
tak.
O, mam radio.
Jeszcze matka się musi ogarnąć.
Radio mam.
Bierzemy tego Zeda po lewej?
Ale gdzie jest ten... Gdzie jest to party?
Byłem.
Kur... Ej, a da się sprawdzić może na przyciskach? W
Lecisz, mata.
Ja sprawdziłem, no.
opcjach? I co? I nie ma?
Ja pierdolę, lecą dwa zombiaki. Bierz jednego, ja drugiego.
Ja jestem na więzieniu. Może coś znajdę tu, chociaż wątpię. Najwyżej zginę.
A, czyjaś baza, fajnie.
Już jestem głodny?
No.
Tu jest dużo jedzenia, co wy mówicie?
Już jestem głodny?
Jadłeś sushi, uspokój się.
Tu patrzyłeś na lewo, co?
Tak, tak.
Ej, ale on rośnie. To jest duży nastolatek. On potrzebuje se zjeść. Ja muszę na dwie prace pracować, żeby on się najadł.
No dobra.
No, co ja mam zrobić? Was jest lepiej...
No ja się zrespiłem w jakimś kołchozie.
Słuchajcie, was jest lepiej ubrać niż jego wyżywić. No co ja zrobię?
No ja się zrespiłem obok czyjejś bazy.
A, to nie, to my tu bazy nie mamy.
Baby nie mamy?
Baby też nie mamy.
O matko.
To biegnie ruda.
O, gwoździe, jej!
O, pracownik.
Drugie pudełko dzisiaj.
Gwoździe?
No. No bazę można budować.
Margosia, ale... Budujemy? Tak?
Nie, no co ty? No nie.
O, Hania, ktoś tu był. I to świeża.
Ja nie wiem, czy ja naprawdę nie
Idziemy tu na dół.
Nic tu nie ma.
jestem obok was.
Oj, oj. Giń, pasiak.
Ej, moja morda wygląda jak takiego typowego Zbyszka, nie?
<laughs>
<laughs>
Zbychu? Zibi.
No niby to więzienie jest, ale tak pusto na tym więzieniu. Nic ciekawego.
Ja nie wiem, ja mam dwa domy na krzyż i tyle.
Dobra, synek, dawaj, biegniemy, kurwa, do tej drogi z powrotem i lecimy na te Sonic Town, bo zaraz z głodu padniemy.
Obok cmentarza.
Ja już mam fleszujące jabłko.
To co wy się tak poniewieracie jak dziady jakieś?
Tu
Ja mam samochód! Samochód mam.
Prawdziwy, jeżdżący taki?
Działający?
Prawdziwy, tylko muszę go sprawdzić, bo mnie zadygonią.
O, pięknie.
To chyba Olga jest.
Jeszcze powiedz, że... A, myślałem, że Fiata 120.
Czyli mamy Ubera.
Nie.
Co ty już myślisz? Ale ma 4 opony?
Jezu. Nie wiem, jeszcze zaraz sprawdzę.
Chyba nie ma tu nic w tym więźniu. Już obrobili całe to więźnie. Nie ma nic. Nic tutaj nie ma. Na cholerę ja tu przybiegłam.
Stonik tam w lewo.
Pierniczę ich.
Chcesz konserwę?
Czekaj, wiem. O, no pewnie, no pewnie.
Konserwa jest. Masz, bierz.
Ojca pytasz? Tylko pamiętaj, że on grubą pajdę lubi, posmarowaną.
No. Ja jestem tym synem, który ojcu da, ja sam z głodu umrę.
Wołowa, o kurwa. Halo, halo.
Nie słyszę.
Halo, halo, halo.
Ja cię słyszę doskonale.
Słyszysz mnie, słyszysz mnie, słyszysz mnie? Kaszojadzie, słyszysz mnie? Biegnij w stronę Sonic Town.
Ciekawa jestem, co on mówi. Pewnie jakieś same niefrasobliwe rzeczy.
Słyszałeś coś?
Ja nie.
Nie, jedyne co słyszałem to swój głód.
<laughs>
Kurwa, no to musisz... Trzymaj, Majszelek, ten konserwę sobie zjedz.
Silek, popatrz, jak tatuś mówi ładnie, Boże. Ja nie wierzę.
Nie wiem,
Jedna wielka,
Ty, a
jakiś dwa.
szczęśliwa rodzina.
To biegnij w stronę tego Sonic Town. Jak będziesz biegł asfaltową ulicą od kościoła, musisz biec w lewą stronę i będziesz miał znaki.
Pamiętaj wstąpić do kościoła.
masz, jest też, masz, starczy mi.
No ja cały czas biegnę ta ulica asfaltowa.
No dobra, dobra, dobra. To będziesz miał znaki, domki, jakąś oborę, jakiś ten, jak to się nazywa, na wodę taki hydro coś tam gówno.
No właśnie dom z oborą widziałem.
Majszel.
Ja.
Zatrzymał się.
Tak.
Kucnij. O! Jestem u was.
No i fajnie, no i zajebiście.
Nie.
Dobra, to siema.
Jest.
Siema!
O Jezu.
Kurwa, ty jesteś rudy.
Sorry, nie ten guzik. Kurwa, rudego mamy. Ja pierdolę.
Ojciec,
A ja...
A mnie zaraz zabiją!
dodatkowo.
Rudy, chowaj ten pistolet.
To cię zabije.
Zombiki! Może wejdę do wody, nie polecą, co? Ej, nie polecą mnie?
Nie wiem, nie.
Ej, dobra, ja biorę patyk.
Nie wiem.
I robię wędkę i łowimy ryby.
Gdzie idzie?
Wy zbierzcie patyki i zrobimy ognisko i ten. I ryby się na...
Idziecie nad wodę?
A, zombiki mają mnie w dupie w wodzie. Ale krew mi spitala.
A czekaj, bo jeszcze trzeba kurwa kości znaleźć.
Tu nic nie ma, kurwa, w tych domach.
Znaczy haczyki trzeba znaleźć.
Bo ja wszystko zabrałam.
No kto to wszystko pozamykał?
Boże.
Co za debile tu są? Kurde, wszystkie te są pozamykane, no. Jezu.
Powiem wam tak, widzimy port.
Kurwa, lecą za mną.
Widzimy port.
Port, port, port.
Fort Boyard. No nie już on leci, głupi debil za mną.
Wiesz co, bo ja jestem przy tym takim dużym statku jestem. Jezu, jak to się okaże, że ja z Sylwią jesteśmy na innym serwerze, to jebnę, nie?
Ja czasem mam rację.
Kogoś
Nie, no ja idę do Stronington.
Naprawdę.
O.
Nie, niemożliwe jest to, Margosia.
Ty.
Niemożliwe.
No bo no ja jestem obok tego dużego statku, no.
To ty?
Ale tam są dwa różne statki.
To ja, to ja.
Czasami jest...
A,
Tam jest jakiś gościu. Stoi.
okej. Myślałam, że jeden.
Chowaj tam rękę, Majszel.
Tam są dwa takie. W jedny troszkę dalej, a drugi jest troszkę bliżej.
Chodź tu, chodź tu. Tu jest jakiś ziutek.
Dobra.
Z plecakiem.
Czekaj. Gdzie jest?
Też go tam widzisz w rogu?
A jest, faktycznie.
Ja lecę już na Stronington. Widzisz, masz znalazłaś dwa statki?
Widzę, no, drugi statek.
Kto to jest?
Może ten.
Kto to jest?
No.
To nasz?
Ja mam czerwone jabłko.
A
A ja
EC,
ja białe i rośnie w górę.
czerwone życie.
EC, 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 EC.
No.
Boże, ekipa.
Sprawa. EC, jesteś w domu?
Nie jestem przed domem.
To kto to jest?
Wybiegam na ulicę, ktoś strzela.
Kto to był?
Zabiłem jakiegoś gościa, dużo jedzenia miał.
Mam wędkę.
Pierwszy raz jestem w
Znalazłam ten.
Wiesz.
takiej dużej ekipie.
Ej, dobra, ja biegnę nad wodę łowić ryby, bo zaraz padnę, kurwa, też.
Ojciec, rób jedzenie.
Ty on wstał.
On wstaje, wstaje.
No to go konet, dajcie, kilać go.
Martwy.
Ty,
Co to leży?
Zamykam drzwi.
ale ten gościu sobie stał normalnie, jak gdyby nigdy nic.
O,
No.
Czasem tak stoją, są AFK, nie?
tetracyklina. O.
No poszedł awka, nie? Ja myślałem, że to jest EC albo Majszel.
Ej, rozpalajcie ognisko, bo mi głód spada i HP spada. Zaraz będę mieć preszujące HP i padnę sam, kurwa.
Będziecie się znowu zaraz szukać.
Pamiętasz, jak był ten znak nazwa miasta?
To idź kawałek dalej i do bramy, bo pierwsza w prawo.
Jestem w Stronington.
Aha. No to ja koło niego patyki zbierałem.
No, strzeliłem do niego i go dobiliśmy.
Gdzie on jest? Chcesz coś przegryźć?
Tu jest.
Masz tu pajkę.
Chcecie plecaki?
Czekaj, nakarmię go.
Ktoś chce plecak?
Nie.
Ogólnie można tutaj dodać siebie do znajomych, trzymając F.
F?
Tak, jak masz ten, sprawdź tętno, to ty przejedziesz w dół, to masz
Aha.
O, wyślij zaproszenie, czekaj, czekaj.
ten, wyślij zaproszenie do znajomych.
Ja ci wyślę.
Ale to musi ktoś komuś dotykać się kogoś, tak? Żeby wysłać zaproszenie.
Tak.
Obok być.
Tak.
Dobra, ja jestem od
I co?
Okej.
strony bloków.
Nie ruszajcie się. Nie ruszaj się.
O, ja jestem przy straży pożarnej w Stonington.
O, mam dżem mam dżem.
Ej, mam mapę.
Kurde, dobra, lecę.
Jak odpaliłeś mapę?
Jeszcze raz, co trzeba zrobić?
Jak mapę odpaliłeś?
Na M. M jak Majszel.
No
M jak
U mnie M nie działa.
klikam i nie mam.
miłość, wiele imion ma.
A ty masz mapę
Dałem ciebie.
M jak miłość,
w ekwipunku?
Albo czekaj. Ty.
zaraz strażak mnie zje.
Nie, czekaj. Już wiem, jaki jest patent. Patrzcie. Ten koleś miał tą mapę. Nie? Ja ci ją dam do otoczenia. Wyrzucę ci ją. Patrz. O.
A, no to trzeba mapę znaleźć, no.
Mapę trzeba mieć.
A. No i
Dobra,
Każdy musi mieć mapę?
tylko ja z tym.
zbierajcie patyki, róbcie ognisko.
Dobra. Ognisko czy w kominku?
Każdy ma mieć mapę?
Tak.
Tak, mapę musisz znaleźć.
Tak.
Wtedy się znajdziesz na tym, gdzie jesteś, w którym rejonie.
Jezu święty majoneski.
No ale jak działa to, że jesteśmy teraz dodani do przyjaciół,
Dobra.
Patyki i korę, ja mam flarę.
a nie mamy tutaj możliwości?
Gdzie wy jesteście?
Ja jestem przed statkami.
Kurwa co? Wzięliście tę mapę?
Ja jestem przed tym drugim statkiem.
Ja mam, ja ją mam.
Margonia, a ty gdzie jesteś?
No ja przy tym drugim statku.
Dobra, dawaj te patyki, zbieramy te patyki. Tylko gdzie są te patyki?
Okej.
Niebieskie kwiaty i kulce, niebieskie kwiaty i kulce, niebieskie kwiaty i kulce.
<laughs>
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 Ze Shreka było, no.
Tak, no.
Lewa jego, lewa jego, lewa jego.
Byłoby kurwa dobrze, gdybym nie był daltonistą.
Lewa jego mać!
Jego mać. No i sprawa się rypła.
Dobra, same patyki, same patyki.
Jest, będę miał patyk. Dobra, jeden już mam. Jeszcze drugi.
Oj, to ja cię, Sylwia, minęłam, bo ja teraz widzę tą straż pożarną, to idę w drugą stronę w takim razie.
To ty źle idziesz.
Wiem, już wracam się.
Musisz... Wracaj się.
Ojciec, dwa patyki mam, lecę do ciebie.
Dobra, dobra. I jakiś nóż by się przydał, bo nie mam czym ryby pokroić.
A powiedzcie wy mi, gdzie wy w ogóle jesteście dokładnie? Proszę o
Ja jestem na stacji
Na
informację jakąkolwiek.
benzynowej.
wejściu do miasta, no i
Ale od której strony? Od straży pożarnej czy od którego statku?
Marcin, chodź tutaj do tego, daj tą mapę, zaraz, zaraz.
Przy kominie? Przy kominie takim, Candy Cane'ie?
Nie ma komina tutaj.
Okej. Mam jeden statek przy kominie.
Zaraz tam do was dobiję.
Mam jeden statek przy kominie, dwa sklepiki są tutaj i mam...
od wschodniej strony jesteśmy.
Oj, ojciec, bo ja się znam na kierunkach.
Kompas masz.
Mam śrubokręt.
Skąd wiesz, że mam kompas?
East, west, east, east, no, east, tak? No to dobrze szłam.
Masz tu ojciec patyki, ja idę jeszcze tam zobaczyć, czy coś z tego gościa zostało w ogóle, wiesz?
A w jakim domu jesteście?
W takim, co się dym z niego wydobywa.
Niedaleko policji, czy dalej niż policja?
Wow.
Dalej, dalej. Na samym końcu miasta, na samym końcu miasta.
Okej. A policję ktoś lutował?
Nie, nikt z nas.
Nie.
Nie.
To ja jeszcze zahaczę.
Ja tam kurwa zaraz z głodu padnę i nie w głowie ten policyjne lutowanie.
Biegniesz dobrze. Torba skórzana.
I długie patyki przyniósł zamiast krótkich, no.
No to se podzielisz, nie?
No nie mam bandaża już, bo zużyłem na rozpałkę.
Aha, świetnie.
Więc się nie
Dym się powinien gdzieś palić.
To umrze, ten umrze.
Jaki to jest budynek, w którym się pali? Ojej.
Nie strzelaj, nie strzelaj! Nie, nie, nie!
Wiem, wiem, wiem. Chciałam ją tylko z kolby uderzyć.
Okej.
Jak zobaczycie...
Jaki kolor budynku, w jakim jesteście?
Ktoś biegnie, ktoś biegnie. Widzę kogoś. Ktoś ma coś w ręce. Do budynku.
Ej, to ja, to ja, to ja, to ja.
To ty? Dobra, dobra. Podbiegam.
O matko, to ty? Na pewno to ty?
No rękę wystawiam.
Gdzie jesteście?
Piątka! Uuu.
Siemano, dziecko.
Aktualnie kucam.
A gdzie jest brat?
Tak.
Gdzie jest ojciec? Gdzie jest brat?
Tam gdzieś.
To idziemy.
No, ty, a może najpierw dodamy siebie do znajomych?
A możemy się dodać, czy musimy mieć mapę?
No.
Możemy się dodać.
<laughs> Ja trzymam tą broń.
Ej, wy się dodajcie, a tu zaraz o. A matka wam dupę broni.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy się dodało. Ale dobra,
Dobra, chodź tu.
Dobra.
Dodaliśmy się.
tak?
No. Chcesz plecak?
Gdzie jest ojciec?
Uważaj.
Ojciec, jaki budynek?
Nie wiem, czerwony chyba.
I...
No dym z niego leci, jest tu jeden taki tylko, więc zauważyć.
No właśnie.
No.
Dobra, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Ja ich mam ten, na znaczniku.
Okej.
Dawaj na glebę te patyki.
Czekaj ta, bo matka staminy nie ma.
Czekam.
Ale patyki są na ziemi.
Ja
Czerwony.
To nie ten?
Tu masz patyki.
Nie. Oni tam gdzieś tam.
Artek, nie biegnij tak szybko.
Tam. Kto odpalił chemicznego?
Jakiego chemicznego?
Nikt. Gdzie?
Dobra, macie tu plecak, jak ktoś chce.
Nie mam.
Dom pokazuj.
Ten?
Dalej.
<laughs> Oj, dobra, dobra.
Masz nożyk, Majszel?
Co
Jezus,
Nie ma teraz
mam?
Majszel, nie cwaniakuj.
czasu.
Nie cwaniakuj, dziecko.
Nóż.
<laughs>
EC.
Rób tam z ojcem te patyki, a nie.
My zachowujemy imersję.
Czekaj.
Ej, ratunku, zombie!
Ja pierdolę, nie
EC, co mówiłeś?
Już ratuję.
nagadamy się przez te baby, kurwa. Czy nóż masz?
O kurde!
Nie mam, nie mam.
O ma jedyna!
Jezu, gdzie oni w ogóle poszli na sam koniec mapy?
Oj.
Ja nie wiem.
Ta.
Gwoździe mam.
Piano, fortepian.
Paczkę gwoździ. I ej, my od tej strony wbiliśmy. Tutaj. Z.
No i gdzie jest ten dom?
No tutaj idźcie dalej.
Dalej na wprost.
Bartek.
Tam biegnie żul.
Tu, tu jest, widzisz?
Tam się teleportuje.
Chodźcie, macie nóż?
Gdzie?
Mamy.
To dawajcie szybko do EC.
Mamy.
Tu, widzisz? Tu się kopci.
Biegnę.
Tu się kopci.
A, tu taki mały. No. Tyle dzieci, to się nie ma co dziwić, tylko takiego się dorobili.
<laughs>
Skąd te kaszojady zesrane.
No, bierze się 800 plus?
Macie
Dobrze się
Badam tylko
noża.
bierze?
Michaelowi.
Masz.
Nie mi EC daj, EC daj.
No na ziemi położyłam nóż też.
Leży, leży na ziemi.
Mam czerwone jabłko.
Masz.
Dobra, zapraszam cię do znajomych.
Jedz. Macie na ziemi jedzenie jak tego.
A czekaj, piję, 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 czekaj, piję. Kurwa, popatrz, chodzi po nas, no. Gówniarz jeden.
To nie zamyka drzwi, no.
Jak mam sprawić ten do osoby, tak? Czy co? Nie.
Dobra, jeszcze raz ten musimy. Ten sen czas.
Kto leży z plecakiem?
Dobra, jesteś.
Ja zabrę.
Jesteśmy. No.
Zabrał mi plecak.
Nie jedzcie tej puszki z niezmodyfikowaną żywnością, jak nie macie witaminy.
No to był twój plecak?
Dobra, ja się śmieję z tym plecakiem.
A, to dobra.
Pomarańczowy był dla mnie, ale jak te wziąłeś, to masz. Nic się nie dzieje, jak se znajdę.
To z
O.
Słyszałam?
przyzwyczajenia.
O, pojawi się.
I nie zdążyłem opaski wziąć.
Ej, ktoś...
Bo były tylko trzy.
Aha, ty jesteś Ej, dlaczego wy reszta... Margonia jest... Margonia? Nie, nie. Ece jest pomarańczowy, a wy jesteście cała trójka zielona.
We dwójkę jest zielony, ty jesteś taki jasno-zielony, a czekaj, a ja wiem! Ja wiem, z czego to wynika.
Od życia może.
Tak, tak.
Kto mi nóż zabrał? O, ja już wiem.
Z czego to wynika?
Au.
Gówniarz. Oddawaj nóż.
Ej, z czego to wynika?
Patrz, ucieka.
Z HP.
Z HP, no ja też tak myślałam.
A.
Adios, muchachos, żegnajcie.
Majszel mi zarąbał ten.
Ła!
Ty robisz?
Dobra, masz, weź se go. Już nie chcę.
Słyszałem dziwne pikanie.
Auć! Auć! Za co? Jedzenie wam przyniosłam.
Aleście narobili.
Nie bić się, kurwa.
Ja mam fasolę.
Bo głodna jestem.
Jedzcie.
Weź puszkę.
Na ziemi to
Dobra, zjem. Mi się nic nie stanie.
nóż twój leży, o. Bojowy.
Wymień.
Leżał.
Ej!
Chciałem przejść.
Kto mnie uderzył?
No chciałem przejść.
Aż ty kuźwa kaszojadzie jeden.
Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
To mówi się przepraszam, a nie bić.
Ej!
Przestańcie, bo już...
Ej, gówniarze! Bo do szafy was zamknę. Już! Jeden z drugim. Uspokoić się. A nie się popisują. Popisują.
Będziesz mi kurde matkę bił.
Się znalazł.
<laughs> Dobra, ona ma broń, ona ma broń.
Bo jak wkroczę do akcji.
Ej, wiecie, że...
Już.
Bo ja mam pistolet.
Ja i tak już mam życie na żółto.
No. Ja mam czerwone. Więc...
Matka, wejdź do tego drugiego pokoju.
Ja? Iść? Idziesz, ojciec?
Ty.
Wy macie jakąś broń?
Daj mi ten nóż.
Masz.
Może byś oddał tak tą mapę.
Zostaw te dzieci tam niedobre.
Jaką mapę?
Teraz jaką mapę. Teraz jaką mapę.
Walnął mnie, no.
No, nie wypał. Ja nie mam mapy.
Jezu, co tu się wyrabia? Wiecie, co to jest jak mój sen? Każdy robi coś innego w śnie.
Ty. Dawałem.
Dobra, masz.
Pokaż mi to. Gdzie idziemy?
No chyba dalej w miasto, nie?
No tak trzeba będzie zrobić.
A wy macie jakąś broń?
Tak, mamy was.
Pytam.
Tak.
<laughs>
Mam widły. Dobra, chodźcie.
Dobra.
Ty, jakiego ty masz? Jaki ty masz ten?
Ale może matkę by się odklinowali, co? Patrz, widziałeś?
Co?
No.
Jaki ty masz giwerę?
Ja sportera. Tak.
Tak, 22 LR.
A nie chcę. A chcesz może ten? Magazynek?
Nie chcę.
Nie, to nie.
Gdzie idziemy? Ej.
No dawaj.
To chodź, tu masz.
Daj. Daj, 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 daj.
Ece, gdzie ty jesteś? Uciekłeś już gdzieś?
<laughs> Dzięki. To będę miała dwa. Najwyżej jak znajdziemy drugiego sportera, to ci dam.
<clears throat> Dobra.
Wiecie, że ja mam najgorsze teraz ten
<clears throat> No masz.
problem.
Co jest?
No HP nie ma.
Ja mam wszystko czerwone.
No dobra, będziemy cię osłaniać. Idź z tyłu.
Wodę chcesz? Wodę chcesz?
Ale ja nie wiem, gdzie wy jesteście. No, wodę bym chciała.
Widzisz te kropeczki? To chodź tu, gdzie ty jesteś?
No widzę. No was widzę, ale tu Ece gdzieś zaginął, nie wiem gdzie.
Tu masz, trzymaj.
No ja polecę
Chodź tu, dam ci.
Mnie
Ciało jakieś tu leży.
kanisterkę.
Zedo zaatakował.
Ej, tu jakieś ciało leży gdzieś.
Tak, to jest tego gościa, co my... Tak, bo my tu zawalili, my go tu rozwalili. Masz tu, Sylwia.
Gdzie?
Tu masz koliczkę.
Nie wiem gdzie.
Tutaj w budynku jestem.
Gdzie? A. To żeby nie...
Koliczka.
Uciekajcie za daleko.
Splajcik.
Nie uciekajcie za daleko. Dziękuję bardzo.
A.
Na ciebie tu można liczyć.
Macie mapę.
Mam.
Sprawdźcie, gdzie jest picie.
Ale nie wiem, czy coś będzie tak pokazane. Czekaj.
Przystanek, czekaj, czekaj, czekaj.
Nie rozdzielajmy się może, co?
Jest, dobra.
No, ja stoję.
Majszelku, chodź.
Jak będziemy szli do miasta główną drogą, to na drugiej krzyżówce chyba w prawo.
Chodź, bo oni już biegną do przodu.
Dobra, chodźcie, bo mi pragnienie spadło. Już mi miga powoli.
Ece, a ty gdzie żeś się schował?
Zedy, walczę z Zedy.
Okay. Życia ledwo masz i z zedami walczysz, no mądre.
No a przy nie ucieknę przed nimi.
Gdzie ty walczysz?
No to, ale drużyną jesteśmy.
No wiem. No. Bronię rodziny, kurwa, nie?
Ojciec z roku.
Ja mogę być ciocią? <laughs>
Ty miałeś być córką chorą.
Okej, no dobra.
Chorą córką.
<laughs>
Ciotka z Ameryki.
Możesz być ciocia. Ale myślałam, że to w sumie, no mamy dwa kaszojady, a to nie wiem, czy siostra, czy kto będzie. Dżinsy ktoś chce?
Mogę być babcią.
Macie 3, 5, 7.
Babcią?
Mhm. Babcia.
Rodzina musi zdecydować.
O, tu jest plecak.
Plecak na drodze, no.
Dla kogo? Kto chce wycieczkowy? Więcej miejsca ma.
Ja mam, ja mam.
Ja też na razie mam. Wymień sobie sam.
Ale on ma więcej miejsca.
Ojciec, chcesz plecak?
No, możecie rzucić tam na drodze, dobiegnę.
Okej.
Zostawcie ojcu.
Czekaj, ja może poczekam na ojca.
A on jest tak faktycznie z tyłu?
No.
Okay. Tu jest jakaś pompa.
Noż ty chamie, ty!
O Jezus, Margonia, co tam się wydarzyło?
Uważaj! O, narażony.
Jakiś patafian? Zarażony był?
Czekajcie. Gdzie to jest
Nie, ktoś tu stoi.
Tak, Michael.
prawo? Tak, prawo.
To jest Majszel. Aha, myślałam, że to Ece.
Tu gdzieś za tymi budynkami jest.
No i kupuję.
Już nie ma, już nie ma. No ja już się pogubiłam. Nie chciałabym mieć cię za przewodnika, Majszel, sorry.
Jest!
Naprawdę.
Widzę, widzę, widzę!
Ale tak go mamy jako przewodnika, nie?
Masakra.
A to co to jest? Co to jest? Co to jest? Widzicie?
Kran.
No.
Kran, ale już zrobiliśmy chyba z 12 tysięcy kilometrów latając za tobą.
Mieliśmy, wiecie ile razy tutaj. <laughs> Tylko chodziliśmy dookoła. Ja nawet nie wiem, czy ja nie przebiegłam koło tego płotu tu. Dobra, bo żygnę zaraz. Chodźcie do szopy otuchaj pasterze. O tu chodźcie, schowamy się.
Nie do tej.
Nie do tej?
Bo drzwi nie ma. Tutaj.
O, dajcie do tej wejdźmy.
Ciasno, ale własno.
Cztery rogi są? Są.
Po kolei.
A trzeci. No otwórz, o, Majszel jeszcze.
Przecież jestem koło was.
Majszel, dawaj do szopy.
Ale jestem koło was.
Gdzie jesteś, kur... Gdzie?
Kurwa, ja przecież ja siedzę w szopie.
Ja.
Zaraz się pojawi, zaraz się pojawi.
Ej, no Sylwia po prawej, Margosia po lewej, no i kurwa brat Kaszojada kurwa naprzeciwko mnie.
Już jesteś.
O.
Ja nie mogę, przepraszam.
A pierdziele.
Ej, ale ty, Margosia, ściągnij tą twarz. Ty jesteś murzynem?
Tak, tak. I ona jest czarna.
Nie, nie chcę, am miam, miam.
Ej.
A ty jesteś rudy.
Ej, ona jest czarna.
Mhm.
Tak, a ja jestem rudy.
O Jezu.
No ty jesteś ruda. W ogóle. Płeć zmieniasz.
Transwestyta.
A on jest łysy.
Ja? Nie.
Tak. Smacznego, co? Sushi dalej jesz?
Nie jestem łysy i nie jem już sushi.
Matki nie bij!
<laughs> O! Tak, tak.
Czego brata bijesz? Idź w pizdu.
Kurwa, ale dostanie z lewarka.
Z takim dzieckiem. Najmłodsze to najgorsze.
Ale dostanie z
To
Ej, nie
lewarka.
najmłodsze to najgorsze.
się.
Lepiej, żeby ci teraz proś teraz Bozie Dejcowską, żeby miał ping 500, żeby mnie wywaliło.
<laughs> Ojciec, o Jezus, ty jesteś... To jest chłop czy baba? Odwróć się plecami.
Chłop! <clears throat> Chłop!
Ja, chłopem jesteś.
Ja pierdzielę.
Gdzie ten kaszojad poszedł?
Nie wiem.
Poszedł się ojcu poskarżyć. Ojciec ma dawno, dawno cię gdzieś.
Wiesz, co jest najlepsze? Ty wyszłaś i na mnie patrzyłaś.
Naprawdę?
Tak.
Gdzie?
Cześć.
Przecież on tam jest na dachu.
Nie widzisz tych kropek?
<laughs> Nie, nie. Nie patrzyłam tam na górę. Siedź tam. 2 minuty. Czy tam rzucasz?
To nie ja.
Oj, oj, dziecko. Zakładaj tę czapkę. Matka mówiła, że masz zakładać czapkę.
Ale ja mam kask.
Pysk.
Ale ja mam kask.
Nie masz kaska. To czyja ta czapka jest?
Ja ją tu położyłam.
Po co? Dziecko drogie, załóż, bo zimno.
Bo ja mam kask.
Okej. A, Ece, a ty gdzie żeś w pizdu poszedł?
Na statek.
Aha. Fajnie, że mówisz.
No. Tam się przekrzykujecie, no to my coś będę odzywał.
Przecież mówił. Przecież powiedział, że idzie na statek.
Nie słyszałam. Za bardzo się śmiałam.
Mówił.
A ty co robisz? Raczkujesz? Raczkujesz?
Gugaga.
Gugu gaga?
Tak.
Patrz, patrzcie, jak go nosi, jak go nosi, Boże, no. O, o, o.
Owsiki w dupie ma. Trzeba tabletki zastosować.
Aż sobie łapy rozwaliłem.
O, widzisz? Ja wiedziałam, żeś głupi, ale... Oj, pardon.
O.
Nie chciałam tak zrobić.
Naprawdę kasztanem.
Chciałam wyrzucić. O, ten cukinieje.
Tak. Chcesz połowę cukinii?
Nie, ja mam życie stabilne.
Poruszyłem ją.
Życie stabilne mam. Widziałam, że się głupi, no ale bez przesady, no. Wsadzam mu palce w buzię. Jezu. No i popatrz.
Dobrze, no.